Proszę Państwa, kolejne narodowe czytanie. Tak czasem pewnie się zastanawiamy, a po co? Otóż pojawił się kiedyś pomysł, aby co roku przypomnieć sobie jedno z ważniejszych, czy najważniejsze dzieła literatury polskiej. Patronat nad tym czytaniem objął pan prezydent Rzeczpospolitej Polskiej wraz z małżonką i tak było także wcześniej. I myślę, że tak będzie także później. Bo narodowe czytanie to coś więcej niż tylko taki dzień, w którym bierzemy jakąś książkę i sobie o niej przypominamy. Narodowe czytanie układa się w pewien cykl, w pewien łańcuch poznawania naszej własnej tożsamości. Bo literatura to tożsamość, to sposób myślenia, to obraz czasów, w których żyjemy. W naszych czasach też powstają dzieła, które przejdą do historii literatury polskiej. Ale przed naszymi czasami były czasy wcześniejsze. I nie możemy zrozumieć siebie teraz i literatury współczesnej, jeśli nie poznamy literatury czasów wcześniejszych, epok wcześniejszych. Chciałem bardzo podziękować wszystkim, którzy włączyli się w to dzisiejsze wydarzenie, dyrekcji szkoły, nauczycielom i wam, młodzieży, dlatego że bez znajomości literatury naszej, polskiej, ojczystej, nigdy nie zrozumiemy współczesności i nie zaplanujemy dobrze przyszłości. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, w odpowiedni nastrój przed czytaniem wprowadzi nas uczeń Szkoły Muzycznej w Chełmży filii w Lubiczu, Szymon Rumiński. Szymon jest laureatem wielu konkursów pianistycznych krajowych i międzynarodowych. Przygotowywany jest pod kierunkiem pani Ewy Miś-Radziejewskiej i należy zaznaczyć, ma to spore znaczenie, bo świadczy o talencie tego młodego człowieka, że Szymon uczy się grać dopiero drugi rok. Zobaczycie Państwo za chwilę, z jakim skutkiem. Zapraszamy Szymona.
Szanowni Państwo, przed nami utwór niezwykły, dlatego że jest Moralność Pani Dulskiej doskonałym lustrem, które odbija nasze wady. Może dlatego, kiedy czytamy, to można odnaleźć pewne cechy, jeśli nie własne, to ludzi, którzy nas otaczają. Oby bardzo rzadko. Dramat ten został wydany w 1907 roku i do dziś zaskakuje nas jego niezwykła świeżość i aktualność. W utworze zostały mistrzowsko ukazane takie wady ludzkie jak moralność pozorów, jak pazerność, jak chciwość. I wszystkie te cechy skupiała w sobie Aniela Dulska. Stąd właśnie wzięło się pojęcie dulszczyzny w języku polskim, czyli właśnie moralności pozorów, moralności na pokaz. I choć niekiedy nieprzyjemnie się jakby właśnie odnajduje te cechy we współczesnym społeczeństwie, no to jednak trzeba mieć świadomość, że jest to dramat niezwykle aktualny. Do tego forma jest mistrzowska, jest to tragifarsa, a więc w sposób zabawny, w sposób wesoły zostały ukazane rzeczy niezwykle poważne i jest nad czym pomyśleć, kiedy się ten dramat czyta. Ja zaproszę teraz na scenę naszych chwilowych, tymczasowych aktorów. Proszę Państwa, wystąpią nasi goście i nauczyciele oraz uczniowie. W roli narratora i Felicjana Dulskiego pan starosta Marek Olszewski. Zapraszamy na scenę. W roli jego żony, Anieli Dulskiej, pani dyrektor Krystyna Soliwodzka. Zapraszamy.
W roli ich krnąbrnego i nieposłusznego na początku syna Zbyszka, przewodniczący Rady Powiatu, pan Paweł Polikowski. Państwo Dulscy mają również dwie córki. Pierwsza z nich, Hesia, bo o niej mowa, to córka, która bez problemu idzie w ślady okrutnej matki. U nas zagra ją nauczycielka historii, pani Laura Wolert. Natomiast drugą córką, tą łagodną i tą dobrotliwą, będzie uczennica klasy liceum Basia Zdrojewska. Zapraszamy Basię. W utworze występuje również Hanka, służąca Dulskich, do której zaleca się Zbyszek. W naszym wykonaniu licealistka Jagoda Stepczyńska. Zapraszamy. Możecie Państwo zająć miejsca oczywiście.
Akt pierwszy. Scena przedstawia salon w burżuazyjnym domu. Dywany, meble solidne, na ścianach w złoconych ramach premia i Bóg wie jakie obrazy. Rogi obfitości, sztuczne palmy, landszaft haftowany za szkłem. Pomiędzy tym stara, piękna serwantka mahoniowa i empirowy ekranik. Lampa z abażurem z bibuły, stoliki, a na nich fotografie. Rolety pospuszczane, na scenie ciemno. Gdy zasłona się podnosi, zegar w jadalni bije godzinę 6. Scena pierwsza. Chwilę scena pozostaje pusta. Słychać za kulisami człapanie pantofli. Z lewej, sypialni małżeńskiej, wchodzi Dulska w stroju niedbałym. Papiloty, z tyłu cienki kosmyk, kaftanik biały wątpliwej czystości. Halka włóczkowa krótka, poddarta na brzuchu. Idzie mrucząc, świeca w ręku. Stawia świecę na stole, idzie do kuchni.
Kucharka, Hanka, wstawać! Co? Jeszcze czas? Księżniczki! Nie z waszym nosem, a już wstałam. Cicho, kucharka. Nie rezonować, palić pod kuchnią. Hanka, chodź palić w piecu, w salonie. A żywo! Hanka, Mela, wstawać, lekcję przepowiedzieć. Gamy do grania prędzej, nie gnić w łóżkach.
Jak palisz, jak palisz skaranie boskie z tym tłumokiem? Do krów, do krów, nie do pańskich pieców. Czego niszczysz tyle smolaków? Czekaj, ustąp się, ty do niczego, ja ci pokażę. Ruszaj, zbudzić panienki, a jak nie zechcą wstawać, to pościągaj kołdry.
Pościągałam kołdry. Panna Hesia kopnęła mnie w brzuch.
Wielka afera, zgoi się do wesela. Felicjanie, Felicjanie, wstawaj! Spóźnisz się do biura. Hesia, Mela, spóźnicie się na pensję.
Mamunciu, tak zimno, troszkę ciepłej wody.
Jeszcze czego? Hartujcie się. Felicjan, wstajesz? Wiesz, ten błazen, twój syn, nie wrócił jeszcze do domu.
Wiesz, Zbyszko znów poszedł na lumpkę.
Nie ma go?
Nie ma, coś bym ci powiedziała, ale przysięgnij, że nikomu nie powiesz. Nachyl się. Zbyszko lata za Hanką.
Po co?
Bo ty to z tobą gadać. No powiedz sama, czy można z tobą gadać?
No bo mówisz, że lata.
No lata. Czy zaczepia, czy kocha się, czy jak?
Och, Hesiu, Zbyszko?
No co, nie byłaś na Halce? Nie wiesz, jak to się dzieje? Panicz, no i nieszczęsna Halka gwałtem tu idzie.
Ale to na scenie, potem, to było wtedy, jak takie kontusze nosili, ale Zbyszko, och, Hesiu.
O, Hanka, ja się jej zapytam. Zobaczysz, czy ja kłamię.
Hesiu, nie pytaj się, ja proszę.
Dlaczego? To swoja rzecz. Zresztą mama nie słyszy.
Hesiu, mnie czegoś przed Hanką wstyd.
No to się nie będę pytać, ale ja widziałam wczoraj, jak on ją tu, a tu szczypał.
A mówisz, że się w niej kocha.
No, no właśnie.
Przecież gdyby się w niej kochał, to by jej nie szczypał.
Wiesz co, ciebie pod klosz. No, no.
Za co, Hesiu, pod klosz?
Za twoją głupotę. Ach, chciałabym wiedzieć, gdzie ten Zbyszko nocami chodzi.
Może do parku na spacer, teraz tak ładnie.
Głupia jesteś. Hanka, nie wiesz ty, gdzie tak panowie po nocach chodzą?
Skądże ja?
No tak, jak pan Zbyszko, do rana, prawie co dzień.
Ano, musi gdzieś ci.
Pytałam się go. Mówił na lumpkę, a kucharka śmiała się także i mówiła, że to po nocnych kawiarni. Ach, Boże, kiedy ja się już naprawdę czegoś porządnie dowiem, kiedy ja już będę duża, kiedy nie będzie przede mną tajemnic.
A ja tak wolę.
Co?
Nie wiedzieć o niczym, tak jakoś miło. Ja wolę nic nie wiedzieć.
Tuman.
Czego się śmiejesz, idiotko? Sprzątaj albo czekaj. Byłaś kiedy w nocnej kawiarni?
Hi, hi, panienka też, ja nawet nie wiem, gdzie to jest.
Boś głupia. Kucharka była, jak była młoda. Mówi, że tam panowie siedzą, piją likiery i że tam bardzo wesoło. Kucharka mówiła, że tam są młode, ładne panny i że...
Cicho, Hesia, jeszcze mama usłyszy.
Idź, idź. To nie dlatego, że mama, tylko że ty nie chcesz, żeby ci się w głowie rozświetliło.
Mówiłam ci, wolę nie wiedzieć.
Przed chwilą się sama pytałaś.
O co?
O te dzieci?
To co innego.
Dlaczego?
Bo tamto o dzieciach to ciekawe, a to brzydkie.
Wcale nie. To jeszcze ciekawsze.
Może być, ale mnie to zaraz potem smutno.
O, idzie lump. Gdzie byłeś? Gdzie byłeś?
Poszła.
Gdzie byłeś? Lumpowałeś się. Mój złoty, powiedz, powiedz. Ja ci nie powiem, mamie.
Poszła.
Ładnie się wyrażasz, nie powiesz, a ja wiem. W nocnej kawiarni byłeś, likiery piłeś, ładne panny były. Tak ładnie śmierdzisz cygarami. Uuu, jak ja to lubię.
Mówię ci, poszła.
Hesiu, daj spokój.
Tak? To tak ze mną? Poczekaj, ja też dorosnę, ja też pójdę na lumpę, ja też będę chodziła po kawiarniach i będę pić likiery. Po nocnych kawiarniach, jak ty, jak ty.
Ładna edukacja. Ślicznie się zapowiadasz.
A teraz, żeby cię nauczyć grzeczności, w kole rodzinnym, mamciu, mamciu, Zbyszko powrócił.
Cicho bądź.
Jesteś?
Jestem i znikam. Idę się przespać przed biurem.
Nie, zostaniesz tu. Mam z tobą do pomówienia.
A, lecę z nóg.
Wierzę. Proszę iść się ubrać. Mela do gam.
Już nie ma czasu.
Pięciopalcówki, na to starczy. Hasia znów podarła kalosze.
Nie ma tu gdzie czarnej kawy?
Nie ma, mój panie. Hesia nic nie szanuje. Nigdy z ciebie nie będzie kobieta jak należy.
Nie ma czarnej kawy w tym zakładzie?
Gdzie byłeś?
He?
Gdzie byłeś do tej pory?
Gdyby mamci powiedział, to by mamcia tak skakała.
O!
Najlepiej więc nie pytać.
Jestem matką.
Właśnie dlatego.
Muszę wiedzieć, na czym trawisz czas i zdrowie.
Widzi mamcia, co mam pod nosem? Wąsy, a nie mleko. A więc...
Jak ty wyglądasz? Jesteś zielony.
To modny kolor. Mamcia kazała także balkony i okna pomalować na zielono.
Która panna cię weźmie, jak będziesz tak wyglądał?
Jeszcze gorszych biorą. Nie ma czarnej kawy w tym zakładzie?
Wyrażaj się inaczej. Ciągle myślisz, że jesteś w towarzystwie kokocic.
Takie dobre towarzystwo, jak i inne. A potem, co mamcia wydziwia na kokotki. Niby to i u nas nie ma kokot w kamienicy. Sama mamcia wynajmowała tej z pierwszego piętra.
Ale się jej nie kłaniam.
Ale pieniążki za czynsz mamcia bierze od niej, że aż ha.
Przepraszam, ja takich pieniędzy dla siebie nie biorę.
A co mamcia z nimi robi?
Podatki nimi płacę.
A no, a ja idę spać.
Zetrzyj fortepian. Popraw w piecu. Czy kucharka ubrana do miasta?
Tak, proszę pani.
Hanka, jesteś sama?
Daj mi pan spokój.
Cóż ci za mucha na nos siadła? Chodź tu, pokaż mordeczkę, czegoś zła. Taka jesteś brzydka, jak się nadmierz.
Pewnie, te panny, co pan od nich wraca, to ładniejsze.
A, tędy cię wiedli, o to ci chodzi.
Mnie o nic nie chodzi, tylko nie chcę, żeby mnie pan sekował.
Jak będziesz dla mnie lepsza, to będę w domu siedział.
Ja ta nie potrzebuję, może se pan iść do tych pannów.
Albo to prawda, aż się za mną trzęsiesz.
Niech pan idzie, bo jeszcze starsza pani wejdzie.
Ale, o, pocałuj pana w rękę za to, żeś go rozgniewała.
Ha, figa.
A ty szelmo.
Zbyszko.
Felicjan, Felicjan! Chodź! Czemu nie chodzisz? Jeszcze nie ma 2 kilometrów. Ja tam rachuję. Co mi zawracasz głowę zegarkiem? Ja mam najlepszy zegar w głowie. Nie chodź, nie chodź. Dobrze, powiem doktorowi. Umyślnie ci każę w pokoju chodzić na wysoki zamek, a nie po ulicy, żeby mieć nad tobą oko. Czy nie szachujesz? A ty? Zresztą to twoja rzecz.
A niech was wszyscy diabli.
Na to mamy 4 ściany i sufit, aby brudy swoje prać w domu i aby nikt o nich nie wiedział. Rozwłóczyć je po świecie to ani moralne, ani uczciwe. Ja zawsze tak żyłam, a żeby nikt nie mógł powiedzieć, iż byłam powodem skandalu. Kobieta powinna przejść przez życie cicho i spokojnie.
Bardzo dziękujemy.